Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Portal Stories Mel. Wróciłem już po wakacjach, wypoczęty, więc pora na trzeci rozdział Portal Stories Mel.
Great, you're here. I can finally get out of this technological nightmare. If you can get into the offices, I'm safe. You just might have to get around a few security fences, though, trying to keep the giant human-eating rats out.
Okej, czyli jesteśmy już w tym junkyardzie. Junkyard to jest po angielsku śmietnisko, czy coś w tym stylu. I musimy znaleźć tylko tego naszego kochanego Virgila, który cały czas nam tutaj gada. Nie wiadomo w jaki sposób, tak? Więc muszę wam niestety się przyznać, że przeszedłem sobie te dwa kolejne testy już wcześniej. Zrobiłem to dlatego, <laughs> że nagrałem ponad godzinę, tak, godzinę przechodzenia dwóch testów i <laughs> uznałem, że po prostu o wiele lepiej byłoby dla was i dla mnie, żebym nie musiał tego kleić, edytować i tak dalej. Będzie o wiele lepiej, dlatego że no tam przez większość czasu po prostu myślałem bezsensownie. Nie byłoby sensu, żebyście to oglądali, więc to będzie coś w stylu takiego walkthrough, czyli ups, ojej, nie ten portal. <laughs> Jeszcze raz. Walkthrough, czyli coś takiego jak poradnik bardziej, że już pokazuję wam, jak to przejść. No, ale tak, byłem na wakacjach, wypocząłem oczywiście. No i tak niewiele się tam działo raczej. <laughs> Po prostu troszeczkę na Mazurach pobyłem i tyle z tego. I muszę niebieski portal tam postawić. O, jest, okej, udało się. Uff. Dobra. Witam. Idziemy dalej. Żel!
Hey, the floor's getting quite cold here.
Podłoga się robi coraz zimniejsza tutaj. Okej, już idę, już biegnę. Virgil, cześć!
Hey, over here. I'm right over here.
Okej.
Hey, Mel. Nice to finally see you.
Cześć, Mel.
It's kind of dark here, though.
Nareszcie dobrze cię zobaczyć.
You should turn the power on so we can get the lights working. There's more offices on the other side of the double doors. Check there. Turn the power on first, then pick me up.
Jest po prostu dość ciemno, mam włączyć zasilanie, a potem go podnieść. Więc trzeba znaleźć sobie tak. Tutaj, ile pamiętam, były te włączniki, tak. Siup.
Lights, check.
I świeci.
Camera, check.
Action? Hopefully not.
Teraz woda jest arktyczna.
Detecting power surge at Subbasement Station 26. Threat level moderate. Activating security protocols.
So much for no action. Come back and pick me up.
Okej. Czyli ten cały teraz Ageis powiedział, że prąd tutaj jest nadzwyczajna aktywność prądu.
Good. That floor was getting very cold.
Tak. Chyba tak.
My motherboard was almost going critical.
O, ziemniak.
All right.
Hey there, baby.
I know what you're thinking. Hey, Mr. Virgil Gorguy, how were you able to control everything and see everything in the old testing facility? Well, one simple answer. Wi-Fi.
<laughs> Wi-Fi.
I'm fully Wi-Fi capable. Anyway, take me over to the elevator control room.
Jest. <laughs> Może używać Wi-Fi.
There's a management rail I can use to get back up to the enrichment center.
O, znak równości.
Oh, and I can also get an elevator for you.
To jest chyba jakiś twórca gry. Tak myślę. Byle kto by tutaj chyba zdjęcia sobie nie dawał. Tak. <laughs> Okej. Ignore the advice of workers from other realms. <laughs> Ignoruj pracowników z innych tych, jak one to się nazywają. O, tu chyba nie można wejść, o ile pamiętam. Nie. Ale co dziwnego, ten rdzeń może tam być. Tak troszkę się psuje <laughs> grafika. Aż głowa boli. O, elevator control. Aha, ja mam go gdzieś dać, zapomniałem. Gdzie? A nie, tutaj. Tak, o.
Ah, much better.
<laughs> Przypomniało mi się, okej.
Good to be back on track again. Let me go back here and get your elevator so we can get out of here. Yes!
Okej, czyli on mi teraz przywołał windę, tak? Tylko że nie wiem, czy ja to mam nacisnąć? Nie pamiętam już.
This should help. That wasn't me, I think.
Detecting security override at Subbasement 26.
Okej.
Generator override command initiated.
Czyli włączył teraz to ochronę jakby.
Override generator override command.
Error. Error. Scanning for life forms. Unregistered life forms detected in facility. Commencing termination program. 3 targets acquired. 1 organic, 2 mechanical.
Well, at least I can get you out of here now. We'll worry about that voice on the intercom later. I'll meet you upstairs.
O, czyli przyłączył teraz tą dźwignię.
Toxic contaminant level from testing track Lima Whiskey rising. Time to contact with Enrichment Center to be determined. Flooding procedure commencing.
No, czyli dzieje się coś dziwnego, nie wiadomo, ten Ageis cały steruje tak jakby, nie wiem, jest takim systemem, który broni, nie wiem, tego Aperture Laboratories, nie jestem pewien. Nie mam pojęcia.
Okej.
The elevator, it wasn't going to my testing track, so I've rerouted the lift.
Ciup.
Luckily for you, it's not too far away. These things can take forever sometimes. And there's no magazines to read. So annoying.
Aha. Czyli no, jesteśmy na trasie testowej od Virgila.
Welcome to my testing track. It's not the best looking thing in the world, but it'll do. Let's see if I can just get this door open and get us out of here. Okay, sorry, I can't help you with this testing track.
Tak, i to jest pierwszy test trasy Virgila.
All Aperture AIs have been programmed to not help with solving the tests.
I on nam niestety nie może z tym pomóc.
I can, however, test to see if everything still works. It's been a while since I fell off that management rail and plummeted down into that pit, so maybe some stuff broke in my absence. Checking the funnel. Working. Fizzler.
Okej. Sprawdzę, czy wszystko działa.
Thing over. And toxic goo drainage pipe. Eaten away by toxic corrosive goo. Oh, lovely.
Dobra.
That's not important. You can do this test just fine. I hope.
Dobra, bierzemy sobie kostkę i kostkę trzeba teraz zanieść tam. Tak. Okej, to damy sobie tu. To damy tutaj. I kostkę wystarczy przenieść na drugą stronę, tak? Siup. Okej. Teraz ten portal. Bierzemy sobie kostkę jedną. Dobrze. Teraz przejdźmy sobie na drugą stronę. Tu będzie szybciej. I weźmiemy kostkę drugą. Ok. I mam dwie kostki, tak? Więc teraz... Czy ja to pamiętam, jak to się robiło? <laughs> To na razie nie jest nam potrzebne, o ile dobrze pamiętam. Aha, dobra, już wiem, już wiem, już wiem, spokojnie, spokojnie. Czyli będzie trzeba przenieść sobie te kostki na drugą stronę. Cholera. Jak ja to zrobiłem? No jeny. Dobra, będzie trzeba jeszcze raz tą kostkę wziąć. Weźmy to sobie tutaj. Tak, i jak to było? Bierzemy tą kostkę. Dajemy ją tu. Teraz tu i tu weźmiemy sobie drugą. Tak. Ok. Dajemy tą tutaj. To z powrotem tu. Albo w sumie to można to zrobić w ten sposób. Tak.
Dajmy tą kostkę tutaj. Weźmiemy sobie znowu tą. O, żeby nie spadła mi na głowę. Siup. I dajmy troszeczkę dalej, tak? W ten sposób. I przejdziemy sobie na drugą stronę. Tak. Mam tam dwie kosteczki. One są na białej powierzchni. Będzie nam to potrzebne, dlatego że dajemy tak. Jeden portal pod jedną kostkę. Teraz idziemy sobie na ten znacznik i tutaj nam się otworzy biała powierzchnia, z której po prostu sobie kostkę wyciągamy. <laughs> I nad tym myślałem naprawdę nie wiadomo jak długo. Ale jednak zrobiłem. Troszkę to trwało, chyba z godzinę, o ile pamiętam. Myślałem nad tym. Po prostu wyłączyłem nagranie, łaziłem bez sensu, strzelałem portale i aż wymyśliłem. Dobra, tak, teraz już się nam zapisze. I następną rzeczą, jaką musimy zrobić, to dać jedną kostkę w to miejsce, drugą w to. I wystarczy, że damy portal tu i tu. Ok. I koniec.
Power detected in test chamber Virgil 1. Assuming automated control of entire testing track.
Great.
Aha.
Just great.
Automatyczna kontrola całej trasy testowej.
It seems you ticked off whatever that thing is to our presence. It has taken control of the testing track.
Ok. Tu mniej więcej jeszcze pamiętam, <laughs> ale nad tym gubiłem się najbardziej. Tego już nie mogłem zrobić zupełnie, więc niestety musiałem obejrzeć ten, tak jakby jak to zrobić na internecie, bo niestety no, było to dość trudne. Ok. Mamy tutaj czerwone. To jeszcze było proste. Wystarczy po prostu tak i tak. I przedostać się od razu na drugą stronę.
Unknown sector detected.
Ok, wziął nam wychodzenie,
Relieving immediate threat.
Well, so much for that.
znaczy wziął nam drzwi. Ale one nie będą nam do niczego przydatne, spokojnie. Wystarczy teraz tylko wziąć kostkę. Siup. Ok. Co dalej? Teraz wystarczy tak. Pójdziemy sobie tutaj. Razem z kostką, o ile pamiętam. Tak. Okej, i <laughs> dotąd pamiętam. Teraz jak to było? Trzeba, nie wiem, bodajże, co ja tu mam zrobić.
Dobra, już mniej więcej wiem. Najpierw przejdziemy sobie na tamtą stronę z kostką. Tak. Jestem tutaj. Teraz... Teraz chyba muszę przejść po prostu jeszcze raz. Tu. Okej. Aha. Do góry. Tylko co teraz? Tam już mam kostkę, tak? Czyli właściwie nie wiem. <laughs> Nie pamiętam, no kurde. To było zawsze tak ciężkie do zrobienia. Wchodzę tutaj. Strzelam sobie portal tu. Kostkę mam w tym miejscu. Może jeszcze raz spróbuję tam przejść. Już wiem. Chwila, chwila, chwila. Dobrze postawiłem? Dobrze. Czyli teraz... Tak? Nie, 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 nie. A, już wiem, okej. <laughs> Wchodzę sobie tu. Tak, teraz mam rozpęd, czyli mogę doskoczyć do tego. I tutaj mamy niebieski portal, czyli strzelam tu niebieski. Jest. O, shit. No i zepsułem. <laughs> O, jeny. Dobra. Jak to było? Muszę to znowu od nowa. Wchodzę najpierw tam, tak? Wszedłem. Teraz dam sobie to tak. Muszę się dostać do tego przycisku.
Okej. Jestem. Teraz wystarczy jeden portal strzelić tam, drugi tu. Rozpędzić się. I tutaj jest niebieski, czyli strzelam niebieski. A teraz pomarańczowym muszę strzelić tutaj. Wow. To było takie skomplikowane. <laughs> No strasznie tutaj jest namieszane, naprawdę. Jest tak. I możemy wejść.
Elevator descending to exit 1 of testing track Virgil.
I'll keep trying to take control back. In the meantime, keep going through the testing track.
Okej, on będzie spróbował to kontrolować, ale na razie musimy przejść przez całą testową trasę. Więc to było chyba na tyle w tym odcinku. Myślę, że taki odcinek wystarczy, takiej długości, więc no. <laughs> Więc. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam. No i cześć. Pa, pa.